Dobry. Siemanko. Jest gdzieś koło godziny trzeciej. Zawijamy z Wrocka i jedziemy do Krotoszyna. Powiem wam, że dość ciekawie się jedzie przez las, jak jest troszkę ciemno. Trochę za wcześnie na Slot Art Festival, ale klasztor stoi. No i mamy taki ładny wschód słońca. Lecimy dalej. Wjechałem na moje chyba ulubione tereny w tej okolicy, czyli Dolina Baryczy, Stawy Milickie i tak dalej. Jestem już za Żmigrodem, jadę w stronę Milicza i tutaj będę mijał pewnie sporo fajnych stawików i takich bajorek, mokradeł. Ptactwo śpiewa, dużo jest zwierzyny. Będą przyjemne widoczki. No i pogoda też nie najgorsza.
Kocham Sułów. Ruda Milicka to generalnie jeden z moich ulubionych takich punktów podróży, ze względu na bardzo fajną dróżkę pomiędzy stawami. Zaraz sobie ją obfocimy. Ładne to jest. No, tylko droga taka średnia. Ale jest ładnie. No i niestety jest coraz cieplej. No za chwilę punkt zwrotny wycieczki, czyli Krotoszyn. Tam pod Krotoszynem chwila przerwy i będziemy wracać do Wrocławia. A jaką drogą? To jeszcze zobaczymy. Leniwiec dzisiaj zamknięty, więc bez kawki, bez pierogów. Szkoda, trudno, następnym razem. Jedziemy dalej. Na przerwę. Podczas przerwy plan na trasę powrotną ustalony. Zostało planowo sto czternaście kilometrów. Zobaczymy, czy tyle wyjdzie. No. No i będzie ponad trzysta.
dwieście kilometrów pykło w miejscowości Świnków. No i generalnie jest spoko, ale kurna strasznie wieje. Także spoko, nie spoko. Bo nie jest tak gorąco, ale się ciężko jedzie. Goszcz. Pałac. W remoncie. <clears throat> dwieście pięćdziesiąt kilometrów w nogach. I no, jest okej. Przestało trochę wiać. Ja nieco odpocząłem. I jedziemy. Właśnie wyjeżdżam z Twardogóry. I ponoć większość już będzie z górki. Obecny bilans dwieście siedemdziesiąt pięć kilometrów. Trochę znowu zaczęło wiać. Urządziła mnie pszczoła. No ale przynajmniej asfalt jest dobry. Tak samo jak dobra jest ta miejscowość. Powoli zbliżam się do końca tej rowerowej wyrypy. Zostało jakieś piętnaście kilometrów, co oznacza, że no tak mniej więcej uda się wycyrklować w prawie i prawie idealnie w trzy stówy. Będzie z trzysta jeden czy coś takiego.
Już prawie chata. Fajnie. No. No i koniec. Pozdro od łubińskich kolarzy z Murala. Idę odpoczywać.